Hej, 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 słuchajcie, dzisiaj, kurczę, but, którego nie mogliśmy nakręcić prawie miesiąc. Cały czas gdzieś go zapominaliśmy wziąć, cały czas gdzieś się zawieruszał, potem okazywał się, że był tutaj na miejscu. No słuchajcie, no walczył z nami, żeby go nie nakręcić, ale oto jest. C P sześć, C P trzy szóstki, Metallic Goldy. Co możemy o nim powiedzieć? Moi drodzy, but jest w konwencji low. Z zewnątrz jest wykorzystane tutaj samo tworzywo sztuczne. Jest tutaj siateczka fuzowata, jest to pokryte jak gdyby drugą warstwą, która to wszystko scala w jedność. Jak widzimy, but jest mocno spersonalizowany, tu mamy jakieś numerki, tutaj mamy szóstkę. No słuchajcie, no bardzo, bardzo, bardzo ciekawie wygląda. Mamy też tutaj moje ulubione trzymadło na but. Kochani, no przechodząc od razu już tutaj nie, nie, nie owijając w bawełnę. But jest wykonany na takiej zasadzie, że w środku mamy taką mikroskarpetę, język jest przyczepiony tutaj, on nie wystaje w zupełności, nie można go wyjąć, tylko jest tutaj przyczepiony. Jest to forma klasyczna skarpety. Oczywiście na zewnętrznej części jest tutaj cały bok buta. Język jest dosyć miękki, nie jest taki typowy najkowski ostatni, że jest z kawałkiem materiału i tyle. Jest bardzo sympatyczny. Achillesik tutaj też jest gąbeczka, nawet taka podwójna, bym powiedział potrójna w tym, co ostatnio dostajemy w butach. I mówię, jest lekki, bo jest low, jest tutaj leciutki materiał fiuzowaty, bardzo fajnie się prezentuje. Mówiąc o podeszwie, należy zwrócić uwagę na to, że ma naprawdę kozacką trakcję. Te rowki są dosyć cienkie, są bardzo głębokie. Mamy tutaj oczywiście nacięcia stabilizacyjne, duży panel. Zastosowany jest system podulon. Z tyłu już od pierwszego założenia, jak tylko je założyłem do testu, czułem, że jest bardzo fajnie i bardzo miękko. Z przodu też czułem tej różnicy, że faktycznie ten podulon tutaj jest, jak widzimy w tym miejscu. No słuchajcie, bardzo fajny but dla graczy obwodowych. W porównaniu do C P pięć tak naprawdę udoskonalono chyba podeszwę bardziej, jeżeli miałbym je tak zestawić ze sobą. Jak gdyby zostawiono coś, co rozwinie, właściwie ten but rozwinięto od piątek, tak? To nie jest jak z LeBronem, że każdy but jest zupełnie inny, tylko tutaj widać, że jest jedna myśl i jest ona prowadzona przez cały czas, jak jest tworzona linia butów Chrisa Paula. Mówiąc o stabilizacji kostki, yy, niestety z tym elementem w mojej opinii jest dość słabo. Nie czułem się bardzo stabilnie w tym bucie, mianowicie yy, niektóre buty mają coś takiego, że jak włoży się do nich stopę i się czuje po prostu, że się ją przechyla, żeby sprawdzić, jak to tam będzie wyglądać, to w którymś momencie jest bardzo duży skok. I już wiemy też, że wtedy kostka by nam leciała. Tak samo jest w tym bucie. Podczas moich testów jakoś nie czułem, żeby mi latała bardzo pięta, żeby, żeby jest bardzo, but jest dopasowany, tak? Też o tym zapomniałem powiedzieć. Mianowicie but jest bardzo dopasowany na całej długości. Mierzyłem dziesiątki, które zwykle noszę.
I muszę powiedzieć, że chyba bym się skłaniał ku dziesięć i pół. Wracając do, do tematu pięty, nie czułem, żeby ona mi jakoś specjalnie latała, przy czym mówię, jest tak, że możemy dogiąć but, ale w którymś momencie on przeskoczy i już nam poleci całkowicie. Więc dla osób, które mają manię na temat stabilizacji kostki, jednak wybrałbym inne buty. Przy czym, z racji tego, że to jest low, bardzo fajnie będą grały ze stabilizatorem, tak? To jest ważne do powiedzenia. Moi drodzy, podsumowując ten but, możemy o nim powiedzieć to. Jeżeli, tak jak było w piątkach, przypominasz stylem gry Chrisa Paula, będziesz bardzo zadowolony. Jeżeli szukasz butów niskich z bardzo fajną trakcją, wybierz je. Naprawdę, bardzo fajny but, bardzo fajnie trzyma podeszwę. Jeżeli nie szukasz jakiejś bardzo dużej stabilizacji, lubisz na przykład mieć troszeczkę twardsze buty, to też jest twój wybór. Z mankamentów jedynie co bym powiedział, to duży przeskok, mianowicie mówię, trzymamy but, doginamy go i w którymś momencie on nam całkowicie leci, tak? Więc to na pewno do minusów, do plusów dorzucam całą resztę tego buta, bowiem jest dopasowany, jest ładny, trakcja, wygląd, no i to, że to jest but Chrisa Paula. Więc jeżeli szukasz butów, grało Ci się dobrze w piątkach i chciałbyś kontynuować to, a nie kupować kolejnych piątek, kup szóstki. Jeżeli szukasz butów o umiarkowanej miękkości, ale też low, wybierz te buty. Przy czym mówię, pamiętajcie o tym, że troszeczkę słabiej trzymają kostkę. Dzięki, słuchajcie, to jest kolejna recenzja Kicks and Hoops. Przypominam mojego maila, skocznybob małpa kicks and hoops kropka com. Piszcie do mnie pytania. No i co? Do zobaczenia przy następnych recenzjach. Siemanko.